Gdy po śmierci niebiosów przybyłam pustkowie, Bóg długo patrzał na mnie i głaskał po głowie. Zbliż się do mnie, Urszulo, poglądasz jak żywa. Zrobię dla cię, co zechcesz, byś była szczęśliwa. Zrób tak, Boże, szepnęłam, by w nieb Twoich krasie wszystko było tak samo, jak tam, w czarnolasie. I umilkłam zlękniona i oczy unoszę, by zbadać, czy się gniewa, że go o to proszę. Uśmiechnął się i skinął. I wnet z Bożej łaski powstał dom, kubek w kubek jak nasz, czarnolaski. I sprzęty, i donice rozkwitłego ziela, tak podobne, aż oczom straszne od wesela. I rzekł: oto są sprzęty, a oto donice. Tylko patrzeć, jak przyjdą stęsknieni rodzice. I ja, gdy gwiazdy do snu poukładam w niebie, nieraz do drzwi zapukam, by odwiedzić ciebie. I odszedł. A ja zaraz krzątam się jak mogę, więc nakrywam do stołu, omiatam podłogę i w suknię najróżowszą ciało przyoblekam i sen wieczny odpędzam. I czuwam, i czekam. I już świt pierwszą roznietą złoci się po ścianie. Gdy właśnie słychać kroki i do drzwi pukanie, więc zrywam się i biegnę. Wiatr po niebie dzwoni, serce w piersi zamiera. Nie, to Bóg, nie oni.